Ten renaidzą upamiętnia Elizabeth Kenny, australijską pielęgniarkę, która stworzyła alternatywną metodę leczenia polio znaną jako metoda Kenny'ego. Jej ćwiczenia zrehabilitowały tysiące ofiar polio na całym świecie i są uważane za jedną z najskuteczniejszych form leczenia przed szczepionkami. Dom Pamięci Siostry Kenny, który upamiętnia dzieło jej życia, został otwarty tego dnia w Nobby w stanie Queensland w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Kenny urodziła się w tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku w Warialdzie w Nowej Południowej Walii. Dorastała w zubożałej społeczności rolniczej na wsi w Australii, gdzie nie otrzymała formalnego wykształcenia, ale była zapaloną czytelniczką, która uwielbiała uczyć się medycyny i anatomii człowieka. Chociaż Kenny nie miała możliwości uczęszczania do szkoły medycznej, w wieku siedemnastu lat wytyczyła własną ścieżkę, pracując jako wolontariuszka w szpitalu w Guyra. Po śledzeniu pielęgniarek i lekarzy przez ponad dekadę, Kenny zdobyła wystarczającą wiedzę praktyczną, aby otworzyć własną praktykę pielęgniarską w Darling Downs, Queensland. W tysiąc dziewięćset jedenastym roku zetknęła się ze swoim pierwszym przypadkiem polio. Nie była świadoma ówczesnego standardu leczenia, który zmuszał pacjentów do wielomiesięcznego leżenia w gipsie, co z kolei powodowało zanik mięśni. To spowodowało, że wiele ofiar polio zostało trwale sparaliżowanych. Dzięki świeżemu spojrzeniu Kenny zdała sobie sprawę, że dotknięte chorobą mięśnie były sztywne, a nie trwale uszkodzone. Uzdrawiała więc swoich pacjentów, stosując gorące, mokre okłady na dotknięte chorobą kończyny, zanim kazała im wykonywać stopniowe ćwiczenia wzmacniające mięśnie. Ku zaskoczeniu środowiska medycznego, jej metoda zadziałała. Od tego czasu ćwiczenia stały się znane jako metoda Kenny'ego, a wieści o tym skutecznym leczeniu rozeszły się szeroko. Kenny udała się do Ameryki w latach czterdziestych dwudziestego wieku, aby otworzyć ośrodki rehabilitacyjne, takie jak Sister Kenny Institute w Minneapolis.
który stał się światowej sławy ośrodkiem leczenia polio. Jej alternatywna metoda była tak skuteczna, że otrzymała honorowe stopnie naukowe na Rutgers University i University of Rochester. Prezydent Franklin D. Roosevelt zaprosił ją nawet na lunch, aby omówić własne leczenie. Będąc pod wrażeniem liczby ofiar polio, które zostały zrehabilitowane metodą Kenny'ego. Prezydent Harry Truman upoważnił Kenny'ego do wjazdu do Stanów Zjednoczonych bez wizy, co było wielkim zaszczytem przyznanym wcześniej tylko jednemu obywatelowi spoza U S A.